Wywołanie, wywołanie ogólne. Z Doliny Środkowej Wisły Stefan Paweł Franek Franek 459 podaje Stefan Paweł 5, Paweł Jadwiga Ksawer łamane Paweł. Stefan Paweł 5, Paweł Jadwiga Ksawer łamane Paweł podaje wywołanie ogólne i słucha.
Wywołanie, wywołanie ogólne, tu Stefan Paweł 5, Paweł Jadwiga Ksawery przez Paweł. Stefan Paweł 5, Paweł Jadwiga Ksawery przez Paweł zaprasza do łączności.
Stefan Paweł 2, Karol Franek Ludwik.
Stefan Paweł 2, Karol Franek Ludwik. Stefan Paweł 5, Paweł Jadwiga Ksawery przez Paweł. Witam Cię serdecznie, moje imię Sebastian, nadajemy z Doliny Środkowej Wisły, oznaczenie SPFF 459, raport dla Ciebie 5 9, czytelny, silny sygnał, a oznaczenie PGA Olga Olga 07. Stefan Paweł 2, Karol Franek Ludwik, Stefan Paweł 5, Paweł Jadwiga Ksawery przez Paweł.
Okej, Stefan Paweł 5, Paweł Jadwiga, a Ksawery, tak? Ksawery, bo akurat masz modulację troszkę.
Z Doliny Środkowej Wisły oznaczenie Stefan Paweł Flora Fauna 459, 459, oznaczenie do dyplomu. Są to okolice miejscowości Sobienie Jeziory. Oznaczenie do programu PGA, jeśli w tym programie bierzesz udział, to Olga Olga 07. Olga Olga 07 do PGA i do SPFF 459. Proszę do Ciebie. Stefan Paweł 6, Barbara Barbara Ewa przez 8, Stefan Paweł 5, Paweł Jadwiga Ksawer łamane Paweł.
Okej, witam serdecznie, dzień dobry. SP5 Paweł Józef Ksawery przez Paweł, SP6 Barbara Barbara Ewa przez 8. 5 9 5 9, Jarku, bardzo ładnie tobie gratuluję. Moje imię Zbyszek Zbigniew, nadaję z miejscowości Dubiecko, Dubiecko pod Karpaciem, oznaczenie Paweł Roman 02, Paweł Roman 02, to jest powiat. Dziękuję za wsparcie, za nową linię. Powodzenia życzę, pozdrowienia dla wszystkich słuchających. Paweł SP6, Barbara, Barbara Ewa, łamane 8.
Pozdrawiam.